Hej, witajcie, z tej strony Matixek i dzisiaj pokażę wam różne sekrety w Roblox, w różnych grach. Zachęcam was koniecznie do zasubskrybowania tego kanału. Ja już nie przedłużam. I co? Miłego oglądania. Pierwszą grą jest Pet Simulator X i pewnie ją znacie, bo była popularna w swoim czasie bardzo długo, więc no. Dobrze, więc pierwszy secret jest na dokładnie shopie, na hardcore mode i wchodzimy sobie do tego oto fioletowego budynku. Klikamy yes. Teleportuje nas do takiego oto miejsca. Większość osób już o tym wiedziało, ale jakbyście nie wiedzieli, to ja wam o tym mówię. I tu powinna wam leżeć deska, którą potem sobie możecie tutaj odebrać. Ja już ją odebrałem, więc już jej nie mam. Ale wy, jeśli jeszcze jej nie odebraliście, to możecie sobie ją odebrać i jest ona bezpłatna, więc możecie sobie ją z Afryki odebrać i możecie jeszcze szybciej się przemieszczać po całej mapie. Więc drugie sekretne miejsce też jest na hardcore mode i jest ono na tech, na chwila, na Giant Alien Chest. Musicie sobie kupić tą mapkę. Jak już tu jesteście, to idziecie sobie tu, tu macie takie przejście, klikacie, że tak chcesz tu iść, jest. Po prostu powinna na was czekać ta oto deska, która ma 3 ognie, więc jest ona jedną z najszybszych desek w tej grze. Więc to bardzo polecam sobie ją również odebrać. Dobrze, więc następna deska jest dokładnie na Doodle World. Niestety teraz mogę wam tylko pokazać tą na normalnym świecie, ponieważ nie mam na niej na hardcore mode dostępu jeszcze. Więc pokażę wam to w normal mode. Więc jest ona dokładnie, w sumie już o tym wspomniałem, ale jest ona na Doodle Farm. Musicie sobie wejść do tej tutaj stodoły. Musicie wejść sobie tu do tej stodoły, która tu jest. Ona kosztuje też chyba, z tego co pamiętam, to parę milionów. Chyba 2,5 albo 5. Wchodzicie sobie tutaj. I tutaj, nie wiem dokładnie gdzie, ale gdzieś tu jest deska ukryta. Tylko na hardcore mode, ponieważ te deski głównie są tylko na hardcore mode. Dobrze, więc dwa ostatnie miejsca na tej grze. Pierwsze się z nich ukrywa na Cat Taiga. I macie tutaj taki wodospad. Za tym wodospadem jest tutaj takie tajemne przejście. Klik. O, to kosztuje 5 trylionów ogółem. Ja miałem tyle, więc i tu możecie sobie rozwalać albo tą skrzynię, Albo możecie sobie dropić tu jajka. Też macie tutaj questy, warto wspomnieć. I już ostatnie tajemne miejsce. W sumie to nie wiem, czy można je nawet uznać za secret, ponieważ jest ono... Nie ma tam żadnego jajka, nie ma tam nic, ale skoro już takie odnalazłem, to wam je pokażę. Jest ono dokładnie tutaj. Da się tutaj wejść. O. Dobrze, więc jesteśmy teraz na Brookhaven. Tutaj nie będę wam pokazywał wszystkich secretów, bo ich jest dosłownie miliony, więc pokażę wam parę, bo nie chcę też, żeby ten odcinek trwał 500 godzin. Dobrze, więc musimy sobie teraz jakby zająć sobie działkę i zrespić dokładnie, o, ten dom. Ten taki halloweenowy, straszny. W sumie nie jest on straszny, ale... I teraz musimy sobie wejść do góry. W którymś pokoju powinno być zejście na dół i to chyba było tutaj. O! Może? O! Widzicie? Wpadłem tu. Jest tutaj takie coś. Jest tutaj takie miejsce i to jest właśnie ten secret. Więc dobrze, następny secret jest dokładnie tutaj przy tej stacji. A dokładniej to jest on w tej tutaj górce. I jak sobie pójdziemy tu trochę dalej, to mamy tutaj takie jakby czerwone znaczki. I każdy jeden znaczek to jest jedno zadanie. I jest tych zadań dokładnie 10. I jak... Dokładnie nie wiem, co się dzieje, jak odpalimy je wszystkie, bo jeszcze nikt tego nigdy nie zrobił.
Run.
To był ostatni mit w tym odcinku. No i co? Cześć.